Majonez przetestujemy na poziom glukozy we krwi, bo mnie tu zaintrygowało bardzo. Zjadłem śniadanie niskowęglowodanowe. Wydawało się, że tutaj nic mi nie podniesie glukozę. Miałem wyskok plus 20, plus 30, ja nie wiem, co się dzieje. Wielokrotnie powtarzaliście, sprawdź majonez sam. Wybrałem kielecki, lubię. Kętrzyński, kielecki to moje dwa najlepsze. Węglowodanów mają 2-3 na 100, to nie jest dużo. Są jeszcze, które mają więcej, 9-10, ale to już sobie odpuśćmy. Zjem 4 łyżki. I do tego 3 jajka, bo tak na sucho nie dam rady. Sprawdźmy poziom glukozy na moim CGM-ie. Monitoruję cały czas poziom glukozy i co się dzieje? Jest świetnie, nie ma praktycznie skoków. Po majonezie super truper, do jajka, do parówki, do sałatek. Tylko pamiętajcie, żeby wybrać ten lepszy, bo są takowe, które mają powyżej 10 gramów na 100. Też osoby na diecie niskowęglowodanowej, keto, cukrzycy, majonez w diecie, uważam super duper. Tak. Jeśli chcecie monitorować poziom glukozy tak jak ja, takim urządzeniem bezprzewodowym, link na TikToku w bio, a na Facebooku w informacjach na stronie tam znajdziecie albo w komentarzach. Jak macie jakieś pytania odnośnie działania tego urządzenia, z którego jakby nie było, jestem bardzo zadowolony, dajcie znać, pomogę Wam i doradzę.